Okej, witam was serdecznie. Sprawdzę, czy mamy czasem jeszcze coś do zrobienia z misji pobocznych, które mogą się usunąć. Myślę, że raczej nic się nie usunie, jak zacznę robić to. Opum. Szturm na Dun Tynne. Ty. Ne. Ty ne. Jakoś tak to się pisze.
Imieniem na ustach.
Co ja tu miałem zrobić?
A co jeśli
Postać, tu sprawdzić, tu wszystko się zgadza. Ekwipunek się nie zgadza, bo mam jakiś podrzędny pancerz.
ją podniesie? Wielu śmiałków zjechało w tym roku na ubite pole.
To ślubuje milczeć i hełmu nie zdejmie.
Tak, to słynny Wiedźmin. Nie, to tam musimy się przejść.
Mój dobry człowieku, potrzebuję zestawu nowych podków dla wierzchołka.
Klawa u nas, co nie?
Ekspresowo.
Wino, spokój, piękny widok.
Nie naostrzyłem mieczy swoich.
Raz, dwa, trzy za siebie!
I znów muszę przyzwyczajać się do walki. W zasadzie co to są za znaczniki? A, bo tutaj zielony jest znacznikiem moim. Okej.
Czeka nas szturm na kompleks budynków Dun Tynne. Spodziewamy się zbrojnego oporu i nie znamy poziomu ufortyfikowania celu. Wasi wrogowie dopuścili się zdrady stanu.
Geralt, dobrze cię widzieć. Jesteś gotowy do ataku na Dun Tynne?
Widzę, że masz już przygotowany plan. Wprowadzisz mnie?
Cele naszej misji są dwa. Odnalezienie siostry jej miłości oraz uwolnienie ukochanej wampira. Dun Tynne to zespół kilku starych budynków, otoczonych wysokim murem. Centralną część zajmuje kasztel. Swego czasu został odnowiony przez starego rycerza o imieniu Roderick. Chcemy uderzyć tutaj, od strony głównej bramy i wziąć szturmem tereny przed kasztelem.
Wiadomo, ilu ludzi będzie bronić Dun Tynne?
Roderick trzyma wokół siebie niewielką drużynę rycerzy. Nie jest to armia, ale może być ich nawet kilkudziesięciu. Dodatkowo niedawno osiadła u niego banda jakichś przyjezdnych najemników. Niewiele o nich wiemy.
To pewnie ludzie Cintryjczyka. Spotkałem w mieście kilku z nich. Próbowali mnie zabić. Łatwiej nam będzie, jeżeli uderzymy z dwóch stron. Kiedy obrońcy będą zajęci wami, ja zakradnę się na tyły Dun Tynne. Odnajdę dziewczyny i zadbam, by nie stała im się krzywda. Przeskoczę mur, jak tylko rozpoczniecie atak.
Brzmi ryzykownie, ale wydaje mi się, że wiesz, co robisz. Nie ma co, ruszajmy.
Zaczęło się.
Szybciej! Bierzmy konie dla Roderika i wiejmy stąd. Byle tylko ci przy kasztelu wytrzymali.
Nie tak szybko. Czeka was zmiana planów. No dalej!
Co tu się dzieje?
Zabił Huga i Belena! Brać go!
Roderick przysłał ich po konie. Nie mogę pozwolić mu uciec.
Nie interesuje mnie nawet, co oni tam mają.
Chyba go nie obstawili.
To musi być Roderick.
Pakujcie skrzynię na wóz!
Roderyk miał rację.
Próbuje uciec.
Uda nam się uciec.
Ktoś tu jest! Przedarli się z drugiej strony!
Ze mną nie pójdziecie!
Chodźcie!
Zabić go!
Zaraza!
Daruj życie, ja nic nie zrobiłem.
Zadajesz się z bardzo niewłaściwymi ludźmi. Szukam kompanów Cintryjczyka.
Wiedziałem, że trzeba było nie wpuszczać ich pod swój dach.
Gdzie jest porwana dziewczyna?
Co? O czym ty mówisz? Nie wiem nic o żadnym porwaniu. To pewnie sprawa moich gości.
Gdzie oni są teraz?
W kasztelu szykują się do ucieczki.
Jest między nimi dziewczyna o imieniu Siana
O, oczywiście, że jest. To ona mnie przekonała, żebym ich przyjął.
i ściągnęła na ciebie kłopoty. Gdzie ona jest?
Pakuję swoje rzeczy. Mieliśmy odjechać razem, ale ze mnie głupiec. Wszystko, wszystko bym dla niej zrobił.
Gdzie ona jest? W kasztelu?
Tak. Jej komnata jest w baszcie. Na samej górze. Co ze mną będzie?
Przyciśnij to do rany. Powinno zatrzymać krwawienie. Pomoże do czasu, aż znajdą cię książęcy.
Dziękuję.
Co tam się dzieje? Są już pod bramą! Ilu? To jeden z nich! Trafiłem! Udało się! To jeden z nich! Otaczają nas!
O kurde.
To jeden sekundę! Nie dam im zginąć! Kurwa! Udało się! Rozerwę cię na strzępy! I co? Teraz zginiesz, gnoju! A wolisz zginąć w walce? Rozerwę cię na strzępy!
Ty, mocny jest.
Gnoju! Rozerwę cię na
Kończmy to.
Może on coś ma. Nic ciekawego ci ludzie nie mają.
Naciągnąć! To jeden z nich! Otaczają nas!
Dam wam ostatnią szansę. Poddajcie się.
Cholerna suka! To ona nas w to wpakowała! Zabić go! Dalej!
Regis? A nie, Dettlaff i Regis.
Musimy dostać się do kasztelu.
Zapłacą mi za wszystko.
Tam są potwory! Nie dostaniesz mnie żywego! Nie dostaniesz mnie żywego! Odejdź, bestio! Atakują cię! Co tu kurwa jest? Odejdź, bestio!
Atakują nas potwory! Pomocy! Toć ci bogowie uciekać!
A jeszcze nie, najpierw strażników lecimy. Mogą oni już zacząć się normalnie poruszać, a nie stoją i wbijają o, z tymi mieczami ich.
Nie spodziewałem się was tutaj.
Pomyśleliśmy, że może ci się przydać mała pomoc.
Wiedźminie, nie ma czasu na wyjaśnienia. Gdzie jest Rena?
Musimy wejść do kasztelu. Tam wszystko się wyjaśni.
Chodźmy więc. Rena! Nic. Nic ci nie jest. Jeżeli któryś z nich...
Cii. Znasz mnie, nie dałam sobie zrobić krzywdy. I czekałam na ciebie.
Ja nie wiedziałem, gdzie cię szukać. Grozili, że cię zabiją. Przepraszam, zawiodłem cię.
To co? Została nam do znalezienia jeszcze siostra Anny Henrietty. Wiesz, gdzie jej szukać?
Po drodze spotkałem Roderika, pana Dun Tynne. Powiedział mi, gdzie jest Syanna.
No to mów i chodźmy po nią. Szkoda czasu.
Miała być w pokoju na wieży. Dokładnie w tym, w którym jesteśmy teraz. I który wcale nie wygląda na więzienną celę. I przypadkiem jest tu też karawka z winem. Zapewne kradzionym Sangreal.
O co ci chodzi?
Nie udawaj głupiej. Wiem, że to wszystko część twojego planu.
Wiedźminie, o co tu chodzi?
Przykro mi, Dettlaff. Zostałeś oszukany.
Przyjacielu, proszę, wysłuchaj, co Geralt ma do powiedzenia.
Nigdy nie było żadnego porwania. Ona upozorowała je, żeby tobą manipulować.
Kłamiesz! Próbujesz nas poróżnić!
Czekaj! Pozwól mu mówić.
Nie było żadnych szantażystów. Ona wszystko zaplanowała i to na jej życzenie zabiłeś tych ludzi.
To niemożliwe.
Przykro mi, Dettlaff. Byłeś tylko częścią jej planu.
Masz 3 dni. Przyjdziesz do Tesham Mutna i wytłumaczysz wszystko. Jeżeli tego nie zrobisz, zrównam Beauclair z ziemią. Przysięgam. Będę na ciebie czekał.
O kierwa.
Poleciał?
Nie chciał postąpić pochopnie. Chciał ochłonąć.
Myślisz, że spełni tę groźbę?
Nie wiem. Kiedy wpada w furię, jest nieprzewidywalny.
Pójdę.
Co proszę? Po tym jak...
Nie znacie Dettlaffa tak dobrze jak ja. Jeżeli go nie posłucham, on naprawdę jest gotów zniszczyć miasto. I ma moc, by to zrobić.
Teraz ruszyło cię sumienie?
Lepiej późno niż wcale, prawda?
Cóż, rzeczywiście wygląda to na najlepsze wyjście.
Nie lubię jej.
Wasza miłość, musimy działać ostrożnie. Gwardziści widzieli wampiry. Potwory wciąż mogą gdzieś tu być.
Wampiry czy nie, gdzieś tu jest moja siostra. Szukajcie jej.
Wasza miłość to...
Siana. A jednak to ty, siostrzyczko. W coś ty się wplątała.
<laughs> Teraz się mną przejmujesz? Naprawdę?
Ja rozumiem, że czujesz do mnie żal, ale obiecuję ci, że wyjaśnimy sobie wszystkie sprawy z przeszłości. Jeszcze o tym porozmawiamy. Kapitanie, odprowadź Sianę do pałacu. Zajmę się nią, jak tylko wrócimy.
Rozkaz, wasza miłość.
Dajcie mi coś powiedzieć.
A tobie, Wiedźminie, należą się podziękowania. Nie mogę uwierzyć, że moja siostra była tak blisko. Roderick z Dun Tynne odpowie za zdradę i współpracę z szantażystami.
Roderick został zmanipulowany. Tak samo jak wampir.
No właśnie, udało ci się ustalić, kto porwał jego ukochaną?
Odkryliśmy, że to Syjana szantażowała wampira. I to ona zleciła mu zabicie tych ludzi.
Co? Co to za brednie?
Ona jest jego zaginioną ukochaną. Upozorowała swoje własne porwanie, żeby zmusić go do posłuszeństwa.
On był tylko narzędziem. To Siana stoi za całą intrygą.
Pomyliliście się. To nie może być prawda.
Wasza miłość, znam tego wampira.
Jak to znasz? Kim on jest?
To Dettlaff.
Ten sam Dettlaff, który jeszcze niedawno siedział ze mną przy jednym stole i opowiadał o Nazairze? Jest coś jeszcze, o czym zapomnieliście mi powiedzieć? Może pod Gorgoną mieszka smok? Albo ktoś jeszcze tutaj jest wampirem? Gdzie on jest teraz?
Czeka na Sianę. Jeżeli w wyznaczonym czasie nie przyjdzie się z nim spotkać, zniszczy Beauclair.
Śmiał nam grozić?
Wasza miłość, mamy 3 dni, żeby przyprowadzić mu Syjanę.
Ani słowa! Macie 3 dni, ale na to, żeby przynieść mi jego głowę. Koniec z tajemnicami i z pomaganiem wampirom. Chcę tego, za co zapłaciłam. Głowy bestii.
Jak faktycznie tak zrobię, to jej głowę ona sama dostanie. Albo raczej po prostu zginie.
Myślisz, że księżna już ochłonęła?
Wątpię. Ona łatwo nie zapomina. Zwłaszcza gróźb.
Tak. No nawet ja przyznam, że Dettlaff zachował się wysoce niestosownie. Denerwujesz się?
Czym?
Niech no pomyślę. Wracasz z łowów z pustymi rękoma, bez trofeum, bez dalszego tropu.
Dobra, my na tym zakończymy. Do usłyszenia i do zobaczenia. Hej.